Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji doty- dotyczącej wyników kontroli Regionalnej Izby Obrachunkowej w Poznaniu w Centrum Usług Wspólnych w Gnieźnie. W nawiązaniu do informacji, które pojawiły się w ostatnim czasie w przestrzeni medialnej, chciałbym podkreślić, że Regionalna Izba Obrachunkowa prowadziła, przeprowadziła kontrolę nie w wydziale, wydziale naszego starostwa, a w jednostce podległej, a dokładnie w Centrum Usług Wspólnych w Gnieźnie. Kontrola dotyczyła zamówień publicznych w obszarze e, usługi RODO, e, która miała być świadczona w naszych placówkach oświatowych. E, I w związku z tym na podstawie tej kontroli przedłożono e, spis spraw w kontekście tutaj dokumentacji zamówień publicznych i wniosków pokontrolnych, które powinny być wdrożone w Centrum Usług Wspólnych. Ale zanim przejdziemy do szczegółów, to chciałbym Państwu przekazać takie informacje, że z przedłożonego w toku kontroli spisu spraw w kontekście dokumentacji wynika, iż w dwa tysiące dwudziestym roku Centrum Usług Wspólnych w Gnieźnie przeprowadziło łącznie czterysta siedemdziesiąt jeden postępowań o udzielanie zamówień publicznych zgodnie z, regula- z regulaminem do trzydziestu tysięcy euro. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku do dnia kontroli R I O trzysta sześćdziesiąt postępowań. Jeżeli chodzi o szczegółową kontrolę, wybrano trzy postępowania na realizację usługi wykonanie zadań inspektora ochrony danych, na którą zawarto łącznie, łącznie trzy umowy. Wszystkie umowy zostały zawarte z pracownią RODO w Gnieźnie. A ponieważ sprawa dotyczy Centrum Usług Wspólnych, ja bym poprosił panią dyrektor, doktor Renatę Rasińską, dyrektor Centrum Usług Wspólnych w Gnieźnie, o przedstawienie wyników tej kontroli i jakby odniesie-, odniesienia się do wniosków pokontrolnych i założeń, jakie miały być wdrażane w wyniku tego, co się pojawiło w dokumentacji. Także pani Renato, zapraszam.
Dziękuję. Ja chciałam przedstawić właśnie stanowisko w sprawie tych zarzutów, które ostatnio się pojawiły. Postępowanie w sprawie wyłonienia podmiotu do obsługi jednostek organizacyjnych powiatu gnieźnieńskiego objętych zakresem działania Centrum Usług Wspólnych zostało przeprowadzone w sposób w pełni zgodny z przepisami prawa. Zasadnicze znaczenie w tej sprawie ma to, że w toku tego postępowania nie miały zastosowania przepisy ustawy Prawo zamówień publicznych i to jest bardzo ważna rzecz. Zgodnie bowiem z przepisami tej ustawy do postępowań, których wartość zamówienia nie przekracza kwoty stu trzydziestu tysięcy złotych, nie stosuje się przepisów tej ustawy. Tym samym Centrum Usług Wspólnych, prowadząc postępowanie, nie był obowiązany stosować się do rygorów wynikających z prawa zamówień publicznych. To jednoznacznie przesądza o tym, że nie mogło dojść do naruszenia przepisów ustawy, której stosowanie zostało wyłączone.
Powoływana w artykule prasowym kontrola Regionalnej Izby Obrachunkowej również nie stwierdziła jakichkolwiek naruszeń przepisów prawa. Z wniosków pokontrolnych nie wynika, by do takowego naruszenia doszło. Nie wynika z nich również, by Regionalna Izba Obrachunkowa składać miała do prokuratury zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Chciałam podać Państwu treść wniosków pokontrolnych i też tutaj odnieść się, to, tak jak odnosiłam się do, w odpowiedzi do Regionalnej Izby Obrachunkowej. Pierwszy wniosek pokontrolny: wspólną obsługą administracyjną, finansową i organizacyjną objąć wszystkie jednostki organizacyjne powiatu wymienione w uchwale numer dziewiętnaście łamane na sto osiemnaście łamane na dwieście dziewiętnaście Rady Powiatu Gnieźnieńskiego z dnia dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie utworzenia Centrum Usług Wspólnych. Uwaga, która została też przekazana do Regionalnej Izby Obrachunkowej, od pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego zostały objęte wspólną obsługą już wszystkie jednostki. Drugi wniosek. Zapisy umów dotyczące ich realizacji weryfikować w zakresie zgodności ze szczególnymi warunkami określonymi w zapytaniu ofertowym, zobowiązać kierowników jednostek obsługiwanych, aby przy zawieraniu umów z wybranym wykonawcą przestrzegali warunków określonych w prowadzonym postępowaniu. I tu też uwaga, którą, która została przesłana do Regionalnej Izby Obrachunkowej. Poinformowano zainteresowane osoby osobnym pismem z dnia dwudziestego trzeciego jedenastego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku oraz na zebraniu z dyrektorami w dniu drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Trzeci wniosek. Wyboru wykonawcy zamówień publicznych wartości szacunkowej mniejszej niż sto trzydzieści tysięcy złotych dokonywać zgodnie z obowiązującymi w tym zakresie uregulowaniami, czyli mówimy tutaj o e, regulaminie wewnętrznym. Centrum Usług Wspólnych stoi jednak na stanowisku, że wydatkowanie pieniędzy publicznych przy braku stosowania rygorów określonych w ustawie Prawo zamówień publicznych winno następować z zachowaniem zasad przejrzystości, wolnej konkurencji i z dbałością o interesy materialne powiatu gnieźnieńskiego. W związku z tym dyrektor Centrum Usług Wspólnych opracował i wdrożył wewnętrzną procedurę mającą na celu osiągnięcie tych celów. Tego rodzaju wewnętrzny przepis nie stanowi prawa. Jego naruszenie, jeżeli teoretycznie by do niego miało dojść, nie wywołuje żadnych skutków prawnych, z pewnością nie stanowi przestępstwa. W trakcie procedowania nad wyborem podmiotu zajmującego się ochroną danych osobowych i mającego pełnić funkcję inspektora ochrony danych osobowych stosowano wewnętrzną procedurę. Godne podkreślenia jest to, że żaden przepis prawa nie zabrania wzięcia udziału w tego rodzaju postępowaniu osobom fizycznym, które nie prowadzą działalności gospodarczej.
Jest również w pełni dopuszczalne to, by osoba taka już po zawarciu umowy rozpoczęła prowadzenie tej działalności, w zakres której wchodziłyby również czynności z zakresu ochrony danych osobowych. Kwestia tego, czy dana osoba wykonuje swoje obowiązki w ramach prowadzonej działalności gospodarczej, czy też nie prowadząc tej działalności gospodarczej, powoduje jedynie skutki w zakresie rozliczeń podatkowych. W sprawie prowadzone jest także postępowanie przez prokuraturę rejonową w Gnieźnie. W toku tego postępowania nie postawiono nikomu zarzutów naruszenia jakichkolwiek przepisów prawa, co również przesądza o tym, że w sprawie takowe naruszenia nie występowały. Podobnie prowadzone postępowanie jest w Centralnym Biurze Antykorupcyjnym w Poznaniu, przebiega zgodnie z właściwymi procedurami. Jeżeli mimo tego ktoś twierdzi, że doszło do naruszenia prawa i nadto, że naruszenie to stanowi przestępstwo, to przede wszystkim winien podać, do naruszenia jakich przepisów postępowania doszło, a przede wszystkim jakie przestępstwo zostało popełnione. Nie jest tak, że wystarczy twierdzić i doszło do przestępstwa, należy je skonkretyzować, udowodnić, że czyn taki miał miejsce. Wydaje mi się, że należałoby się wreszcie skupić na merytorycznej ocenie działalności Centrum Usług Wspólnych w kontekście wykonywanych działań, bo to jest chyba tutaj najważniejsze i jak gdyby taki osobisty mój przekaz. Działania osób usiłujących na różne sposoby nagłośnić sprawę przypominają poszukiwania czarnego kota w ciemnym pokoju. Bardzo trudno jest takiego kota znaleźć. Jeszcze trudniej jest go znaleźć, jeżeli go w tym pokoju nie ma. Jednak te osoby mówią, że i tak go znajdą. To jest puenta tego, co chciałam powiedzieć. Dziękuję bardzo.
Ale jeszcze odnosząc się do kwestii, które były przekazane podczas konferencji prasowej przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości, a dotyczyły one takich sugestii poszerzenia obowiązków inspektora ochrony danych, który pracuje w urzędzie. A mianowicie tutaj pani radna Szalaty, Natasza Szalaty przekazała te, taką sugestię, aby zwiększyć zakres obowiązków urzędnika pracującego w starostwie, aby świadczył usługi RODO naszym podległym jednostkom, czyli tym właściwym placówkom oświatowym. Według opinii wielu prawników takie, takie jakby taka procedura nie może mieć miejsca, ponieważ przede wszystkim brak wtedy jakiegokolwiek związania dyrektora, czyli tutaj kierownika danej jednostki, z pracownikiem urzędu. Jeżeli on ma świadczyć usługi RODO, musi być związany jakąś umową. Może to być umowa cywilnoprawna, czyli jakaś umowa, jakaś umowa zlecenie, albo może być to cząstkowy etat w danej placówce. Natomiast nie można wymagać od pracownika, aby równolegle podczas swojej pracy świadczył usługi RODO w innych placówkach, mając tylko i wyłącznie umowę ze swoim pracodawcą, czyli tutaj w tym przypadku starostą. Ja tylko odczytam taki, taki jakby krótki fragment interpretacji prawnej.
Wprawdzie przepis artykułu trzydziestego siódmego ustęp trzeci RODO przewiduje możliwość wyznaczenia jednego administratora danych dla kilku podmiotów publicznych, niemniej zastosowanie tego przepisu w praktyce według opinii e, wielu prawników, również nas, naszych mecenasów w starostwie, nastręcza poważnych trudności. Wynika to z faktu, że zgodnie z artykułem trzydziestym ósmym ustęp trzeci RODO inspektor ochrony danych podlega bezpośrednio najwyższemu kierownictwu administratora danych, na przykład dyrektora szkoły. Jedną z zasad niezależności inspektora danych, ochrony danych jest umieszczenie go w hierarchii pod najwyższym kierownictwem. Zatem inspektor powinien raportować w zakresie swoich zadań wyłącznie do osób reprezentujących administratora danych, w tym przypadku dyrektora placówki. Tylko taka podległość jest gwarancją niezależnej, wysokiej pozycji inspektora ochrony danych w strukturze podmiotów publicznych. Mając na względzie przepisy sprawne, jak widzicie Państwo, samo wskazanie wspólnego inspektora dla podległych jednostek i sformalizowanie takiej obsługi być może na początku nie, nie, nie wzbudza pewnych kontrowersji, natomiast on w dalszym ciągu musi być związany umową. I w tym przypadku Centrum Usług Wspólnych prowadziło rozpoznanie cenowe czy rynkowe, jeżeli chodzi o kwestię uśrednienia cen za tego typu usługi. I nie ma obowiązku poszukiwania takich cen rynkowych tylko i wyłącznie wśród podmiotów gospodarczych. Czyli dla przykładu powiem, jeżeli jakikolwiek, jakakolwiek jednostka czy wydział w starostwie powiatowym szacuje, uśrednia tego typu kwoty, czy to za usługi, czy za produkty, ma obowiązek przede wszystkim sprawdzić to, czy to jest osoba fizyczna, która może podpisać umowę cywilnoprawną, ewentualnie czy jest to zarejestrowany podmiot gospodarczy. Natomiast jeżeli już mówimy o podmiocie gospodarczym, to w momencie podpisania umowy wtedy już musimy zweryfikować, tak, na, na poziomie, na etapie podpisywania umowy, czy dana mm, osoba prowadzi działalność gospodarczą i czy ta działalność gospodarcza jest zarejestrowana. Jeżeli ma być to umowa z firmą. Natomiast jeżeli chcemy wyłonić jakby wykonawcę tej usługi wśród osób fizycznych, to podpisujemy umowę zlecenie. Czyli tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o procedury. Natomiast jeszcze taka zostaje kwestia mm, obowiązków służbowych, bo trudno wyobrazić sobie, żeby dyrektor jednostki, w tym przypadku szkoły, wymagał od pracownika w urzędzie, w starostwie powiatowym w Gnieźnie, aby raportował mu na bieżąco kwestię RODO. Tak? Musi być taka bezpośrednia podległość, czyli związanie umową. Więc poszerzanie zakresu obowiązków naszego pracownika, w tym przypadku urzędnika, nie miałoby to, nie miałoby zastosowania, wzbudzałoby to pewne zastrzeżenia i komplikacje.
Natomiast już abstrahując od kwestii, czy dany pracownik powinien świadczyć usługi jako podmiot gospodarczy, tak? To już tak jakby zostawiam ten temat obok. W związku z tym myślę, że te wnioski, o których mówiła pani dyrektor, pokontrolne, one są na bieżąco realizowane, wdrażane. Wiemy, że kwestie tych, uch- czy nawet są już wdrożone, wiemy, że kwestie tych uchybień w kontekście wchłonięcia przez C U W wszystkich jednostek w, ten, w struktury organizacyjne, administracyjne i kwestie tutaj gospodarcze są już zrealizowane, bo to chyba chodziło o jeden, jedną placówkę oświatową, to było C K P.
Są wdrożone. One są już wdrożone. C K Z I U, tak.
Więc C K Z I U w tej chwili.
Naj, najpóźniej to było.
Najpóźniej została ona wchłonięta do C U W. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe kwestie, czyli ten trzeci, ostatni z tych trzech wniosków dotyczy naszych takich tutaj regulacji wewnętrznych, czyli jeżeli mówimy o wyłonieniu tutaj wykonawcy, to jeżeli zostały jakieś tutaj mm, popełnione uchybienia w zamówieniach publicznych, to dotyczą tylko i wyłącznie regulaminowych takich wewnętrznych ustaleń, czy to w C U W-ie, czy to w starostwie. Także jeżeli chodzi o, o kwestie te formalne, to R I O wystosowało ostatnie trzy kończące wnioski, aby one były wdrożone i zrealizowane. I w zakresie tego chyba możemy już tak dzisiaj powiedzieć, one zostały jakby przesłana informacja o realizacji tych działań i na dzień dzisiejszy możemy, na ten moment możemy powiedzieć, że to zostało zrealizowane, łącznie z tą kwestią zapisu umów, tak? Czyli dyrektorzy zostali poinformowani, że muszą przy podpisywaniu umów zwracać uwagę na to, jakie, była, jakie było zapytanie ofertowe i jaka ostatecznie wpłynęła oferta do Centrum Usług Wspólnych. Także to w tym momencie zamyka sprawę i wydaje mi się, że
Wszystkie sprawy, które były właśnie poruszone w trakcie kontroli Regionalnej Izby Obrachunkowej, jak gdyby zawierają się w tych trzech wnioskach, które, które otrzymaliśmy. Natomiast opis tych rzeczy jest szczegółowy, ale dotyczy tych trzech wniosków i wszystko zostało jak gdyby zrealizowane. Jest to kontrolowane teraz na bieżąco. Wszystko jest tak, jak powinno być.
i tak kończąc temat w podsumowaniu, to jeszcze chciałbym dodać, że poprzez te jakby wdrożenia i jakby wprowadzenie nowych takich procedur, które miałyby być jeszcze bardziej transparentne, w związku z tym w kolejnych procedurach ta konkurencyjność, ta zasada konkurencyjności została zachowana. W tym momencie pracownik, który pracuje na etacie w starostwie, nie świadczy już usług RODO naszym placówkom oświatowym. Natomiast jeżeli, jeżeli chodzi o procedurę wyłonienia nowego wykonawcy, jest to nowa firma. Także tutaj, jeżeli chodzi o ten temat kwestii świadczenia usług RODO dla naszych placówek oświatowych, wykonuje na ten moment zupełnie nowa firma, i, i, która została wyłoniona w ostatniej procedurze bodajże już w grudniu zeszłego roku.
W grudniu.
Tak, od nowego roku jest to nowa firma.
Od nowego roku już jest nowa firma. My co roku robimy postępowanie i tak samo wysyłamy do różnych firm. Teraz doszła dodatkowa firma, która się zgłosiła, że chciałaby, podeszła do, przed, do tutaj zapytania ofertowego, wygrała, nie było tutaj żadnych wątpliwości.